Do rywala tracą dokładnie trzy punkty. Jeśli wygrają ten mecz, zrównają się z nimi, a stamtąd już prosta droga do zbudowania przewagi.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy, szeroko z przodu, z wysuniętym napastnikiem i dobrymi skrzydłowymi. Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona. Trener postawił na ustawienie cztery trzy trzy. Szeroko rozstawione skrzydła, skąd będą szły piłki w pole karne. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Karim Benzema uderza. Świetnie, brawa dla bramkarza. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Sergio Ramos! Szkoda! Obok bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
Luka Modric. Jest zawodnik na czystej pozycji. Udane wejście i Cristiano Ronaldo przejmuje piłkę. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Dzisiejszy mecz na pewno na długo zapadnie w pamięć kibiców. Cristiano Ronaldo gra przeciwko Lionelowi Messiemu. Czego można oczekiwać po ich występie?
A za...
Arbiter zauważył faul zawodnika Barcelony. Żółta kartka dla najlepszego strzelca w drużynie.
Trener teraz musi wybrać, ryzykować grę z nim, czy też zmienić go na wszelki wypadek.
Iniesta. Isco. Leo Messi strzela. Bramkarz spokojnie odprowadził piłkę wzrokiem. Uderza! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Ładna akcja, ale i Vidal! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Strzela Karim Benzema. Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Dobre przejęcie, brawo. Kibice Barcelony oglądają to spotkanie z lekką nerwowością.
Bo i rywal ma czym zagrozić. Zwycięstwo nie przyjdzie łatwo.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Gareth Bale. Słaba gra w obronie. Piłka wrzucona do Cristiano Ronaldo. Suarez.
I teraz spójrzmy, Real Madryt przy piłce. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Tym razem winowajca nie uniknie kary. W takiej sytuacji nie może być mowy o pobłażaniu.
Końcówka meczu stanowczo należy do sędziego w pozytywnym znaczeniu.
Gareth Bale. Messi. Sergio Busquets. Zdecydował się na strzał. Podanie w pole karne. Dobre przejęcie dośrodkowania. Strzela! Nie ma gola. I będą mieli rzut rożny. Strzela! Piękna interwencja. Mathieu! Barca strzela, ależ pięknie gol! Spodziewałem się wyrównanego spotkania i niewielu sytuacji strzeleckich. Tymczasem naprawdę dokręcili rywalom śrubę.
Rzeczywiście wypracowali sobie masę okazji, co powinno być widoczne w statystykach oddanych strzałów. Bramkarz tutaj niestety nie zdołał opanować piłki. Przeciwnik z zimną krwią posłał ją do bramki.
Modric ma możliwość zagrania do kolegi. Trafia w gracza z pola. I wywalczyli rzut rożny. Sergio Ramos! Suarez. Neymar. Messi. To dobry moment na centrę. Lionel Messi! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Andres Iniesta przejmuje piłkę na własnej połowie. Nieporozumienie i strata piłki. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Isco. Strzela Leo Messi. Tuż obok bramki. Benzema. Real Madryt teraz atakuje. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Suarez.
Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. I teraz Messi. Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania. Pewnie chwycił piłkę. Uderzenie w stronę bramki. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Rywal stara się zabrać piłkę. Oddaje strzał. Ta bramka daje wyrównanie w meczu. Po tym golu mamy remis. Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Jordi Alba. Suarez. Cristiano Ronaldo teraz. Toni Kroos. Chce wyłuskać piłkę rywalowi Busquets. Suarez. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Isco. Benzema! Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Jeden do jednego to rezultat po pierwszej połowie. A jak twoim zdaniem zagrał Cristiano Ronaldo w pierwszej połowie meczu?
Pokazał się z bardzo dobrej strony, strzelił wyrównującą bramkę do szatni. Na pewno tchnął.
I wracamy na Estadio Santiago Bernabeu, gdzie właśnie rozpoczyna się druga połowa tego spotkania. Uderzenie mogli prowadzić, ale spudłował. Isco.
Lionel Messi. Andres Iniesta. Mają szansę na kontratak. Piłka w pole karne. Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. Suarez. Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłkarz Barcelony nieczysto zatrzymał rywala. No bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Modric. Andres Iniesta. Suarez. Jordi Alba. Out. Real Madryt wznowi grę. Kroos. Sergio Busquets. Lionel Messi. Benzema. Królewscy wyprowadzają atak. Uderza! Uuu, ale pudło. I mamy remis. Carvajal. Sergio Busquets. Iniesta. Złe podanie i strata w środku pola. Dobry przechwyt Messiego. Strzela! Znakomicie bramkarz. I będziemy mieli rzut rożny. Mathieu! Ależ parada! No i proszę, udało się odebrać piłkę. Benzema. Ładne dośrodkowanie. I teraz świetna interwencja bramkarza.
Piłka trafia w gracza z pola. Lionel Messi. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Cristiano Ronaldo. Real Madryt teraz atakuje. Ronaldo strzela. Świetnie interweniuje. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Dobrze dograł. Odbił piłkę. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. No i świetnie piąstkuje. Wściekle atakowany, ale proszę, jaką on ma technikę. Cały czas utrzymuje się przy piłce. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Neymar. Zagranie na skrzydło do Suareza. Iniesta! A teraz Cristiano Ronaldo. Zakpił sobie z obrońców Ronaldo. Ale i Vidal. Znakomicie ze skrzydła. Cristiano Ronaldo jest z piłką coraz bliżej pole karne. I rozpoczną królewscy od wrzutu z autu. Ponownie aut.
Stały fragment, rzut rożny. Czy przyniesie im powodzenie? Jeśli tak, to może być decydujące w tym momencie. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Carvajal! Piękna interwencja. Niewiele czasu do końca. Jeśli myślą o wygranej, muszą wykorzystać ten rzut rożny. Świetna robota bramkarza. Z nim między słupkami drużyna może być spokojna. Gwizdek sędziego, słuszna decyzja. Będzie rzut wolny przeciwko Realowi Madryt. Wysokie podanie do Neymara. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Sergio Busquets. Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy. Cristiano Ronaldo.
W samej końcówce mieli szansę, no ale niedokładne podanie.
Mamy koniec spotkania, koniec emocji.